Ten transfer Widzewowi w ostatnim meczu z Legią po jego wejściu na boisko i po jego podaniu rozpoczęło się na Łazienkowskiej czarne 5 minut. Legii, uwaga i no jak teraz Kurtian tej bramki nie strzelił, to on już sam chyba nawet nie wie. Wystarczyło dołożyć odpowiednio nogę, no uczynił to Mołdowianin nie najlepiej. Wprost w nogi bramkarza Hasanowa i tylko rzut rożny. Ale jeszcze szybko wykonali rzut wolny widzewiacy. Terlecki, tak, prosiło się o takie podanie do Dębińskiego i byłaby wspaniała, piękna bramka, gdyby ten strzał był w światło bramki. Znów brawa Jacka Dębińskiego dla podającego. Sam ma zapewne trochę do siebie pretensji o to, że tej sytuacji nie wykorzystał. Błyskawiczne złożenie się do strzału, no zabrakło do szczęścia około 2 metrów. A, efektownie teraz Sułtanow zakończył te zmagania gości Szymkowiak. On też rozpoczyna akcję. Dobrze dojrzał po prawej stronie Zająca. Zając. Terlecki próbował w krótki róg, ale chyba za lekko, w sposób za bardzo sygnalizowany. Hasanow miał kłopoty z opanowaniem piłki, ale bramki nie ma, tylko rzut rożny. Dobrze dojrzał Terleckiego Zając. Tym razem do środka Bajo. Po raz kolejny bardzo dobrze, bardzo szybki Zając. Zając jeszcze zdołał odepchnąć rywala i teraz już Kurtian musi strzelić bramkę. Już nie miał wyjścia Mołdawianin. 6-0. Czekaliśmy na tą bramkę w szóstą 37 minut. Gdyby prowadzić punktację kanadyjską jak w hokeju, no to najwięcej tych punktów miałby chyba Marcin Zając. Bardzo dobry występ tego młodego piłkarza. W poprzednim sezonie nie miał może zbyt wielu okazji, by się zaprezentować. Był tylko rezerwowym, wchodził na końcówki meczów. Teraz z całych sił chce udowodnić Franciszkowi Smudzie, że należy mu się miejsce w ataku. Michalski do Bogusza.
Wyciszkiewicz. Przez moment nieporozumienie Kurtiana z Szymkowiakiem. Kurtian do Zająca. Świetna wymiana Zająca z Dębińskim. Zając i rzut karny. Rzut karny, będzie okazja do strzelenia siódmej bramki i co jeszcze czy wydawało mi się, że sędzia bułgarski chciał pokazać żółtą kartkę Azerowi. Skończyło się jednak tylko na karnym. Kibice domagają się, aby bramkę strzelał Arkadiusz Onyszko, żeby wykonywał ten rzut karny. Zobaczymy. Nie, ostatecznie chyba Piotr Szarpak. Nawet przed meczem, kiedy żartowano, jak będzie wysoki wynik, to kto będzie strzelał? Podobno Franciszek Smuda stwierdził, że właśnie Onyszko. Ale gdy doszło to do czego, jednak Piotr Szarpak. Czy wykorzystają tę szansę? Lewa noga i gol! 7-0 dla Widzewa w 25 minucie gry po przerwie. Ustawiali teraz pułapkę offside'ową Azerowie. Zagranie Michalskiego niedokładne. Rzajew. Dobrze Wyciszkiewicz. Kurtian. Szarpak i 8-0. A Piotr Szarpak staje się najskuteczniejszym piłkarzem tego meczu. To już jego trzeci gol. Błąd Junusowa. Szarpak tylko już musiał technicznie podbić piłkę nad bramkarzem i to się udało. 8-0, około kwadransa do zakończenia meczu, a zatem być może ta granica 10 zostanie osiągnięta. Znokautowanego rywala, no ale na razie to jest taki knockdown do 8. A jeszcze Widzew musi uważać, żeby nie otrzymać ciosu. Onyszko! Na szczęście, kiedy Widzew rozluźnia szyki, kiedy do sytuacji strzeleckich dochodzą rywale, to te sytuacje marnują. Spotkania i na boisku mniej się dzieje.
Zając. Może on po raz kolejny. Dębiński, Dębiński dobrze przerzucił sobie na prawą nogę. Dębiński zdjął piłkę z głowy Boguszowi Hasanow. No, wydawało się, że to będzie dziewiąty gol dla Widzewa. I teraz poprosił o piłkę Atanas Uzunow. Bułgarski sędzia zakończył mecz. Widzew w dwumeczu 10 razy pokonał bramkarza Neftczi Baku, 2-0 w Baku, 8-0 na stadionie w Łodzi. Przypomnijmy szybciutko strzelców bramek rozpoczął w drugiej minucie Szarpak, później Kobylański, Zając, dwa razy Dębiński. Po 30 minutach meczu było 5-0. Na szóstą bramkę czekaliśmy do 67 minuty, strzelił ją Kurtian. W 70 minucie jedenastkę po faulu na Zającu wykorzystał Piotr Szarpak i ten sam piłkarz w 76 minucie ustalił wynik tego spotkania na 8-0, więc trzy bramki Szarpaka, dwie Dębińskiego, po jednej Kobylańskiego, Zająca i Kurtiana. I cóż, po tym przetarciu, po tym dobrym przetarciu na początek piłkarskiego sezonu na antenie Telewizji Polskiej pozostaje nam tylko czekać na występy naszych wszystkich pucharowiczów w kolejnej rundzie. Do gry przystąpi w Pucharze Zdobywców Pucharów Warszawska Legia, także w połowie sierpnia do drugiej rundy eliminacji Pucharu UEFA awansowała Odra Wodzisław, a 13 sierpnia w tym najważniejszym, najcenniejszym trofeum w Pucharze Mistrzów Widzew zagra w Łodzi pierwszy mecz z Parmą w rywalizacji o awans do Ligi Mistrzów.